Za momentek nastąpi akt przecięcia tej wstęgi. Jest to największe wydarzenie tutaj w Bochni, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. Cieszę się bardzo, że dożyłem takiej, takiej, takiej chwili.
Teraz już trzeba delikatnie, żeby dla wojewody to gdzieś to.
Pan starosta gdzie jest? Pan starosta jest tutaj. Weźmiemy tutaj małe, małe, małe cięcie.
To jako jedyna kobieta chyba, tak?
Tak? No dla kobiet kobieta.
To przepraszam, czy to, czy to są ostatnie?
Parytety muszą być.
Chodzi o ten nowy kontrakt.
Boże święty, ale się zapraszają. No nie no, pan dyrektor.
Proszę Państwa, niech się święci. Nasze wielokrotne rozmowy z panem Jackiem Pająkiem, starostą, przewodniczącym Rady, panem Ryszardem Rosenbergierem doprowadziły do powstania koncepcji powołania Centrum dla Kobiet, która była bardzo odważna, jeżeli chodzi o koszty, prawie dwanaście, dwadzieścia dwa miliony złotych w wersji początkowej, o, o bardzo dużym stopniu ryzyka związanego z maksymalnym dofinansowaniem, to jest dziesięć milionów z M R P O. Trudna do przekonania zarząd województwa co do jej celowości w kontekście potrzeb innych szpitali, ale która na wiele lat będzie miała decydujący wpływ na funkcjonowanie szpitala w Bochni. Mimo tak wielkich wątpliwości, tak dużego ryzyka, decyzja rozbudowy szpitala o Centrum dla Kobiet o powierzchni zabudowy ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych, powierzchni użytkowej prawie trzy tysiące metrów i kubaturze prawie dziesięć i pół tysiąca metrów, w którym znajdą się oddziały ginekologii i położnictwa, trakt porodowy, salon cięć cesarskich, neonatologią, na które szpital posiada drugi stopień referencyjności, uzyskał poparcie Rady Powiatu, a następnie złożył wniosek, otrzymał pozytywną ocenę instytucji zarządzającej i dofinansowanie. Złożenie tak dużego wniosku było możliwe dzięki, dzięki dużemu zaangażowaniu finansowego, finansowemu Rady Powiatu, który na ten cel zaciągnął kredyt w kwocie pięć i pół miliona złotych oraz pracowników szpitala, którzy również musieli zaciągnąć kredyt w kwocie trzy i pół miliona złotych.
Rzadko się spotyka, aby publiczna służba zdrowia tak naprawdę oddawała kawałek nowego szpitala, bo tak tą inwestycję trzeba nazwać. Jestem przekonany, że ta inwestycja, ale również te wszystkie wcześniejsze, których tutaj pan dyrektor mówił, których byliśmy świadkami, modernizacji szpitala, nowego sprzętu, Restrukturyzacji szpitala. To są wszystkie działania, które ostatecznie jakby przesądziły o pozycji waszego szpitala w tym regionie, bo nie ma co się tutaj oszukiwać. Te dyskusje kilka lat temu były różne. Czy Bochnia, Brzesko, blisko Krakowa, czy się szpital utrzyma, czy w ogóle jest taka możliwość. To, co zrobiliście tutaj, jako samorząd powiatu, miasto, samorząd województwa, przy wsparciu Narodowego Funduszu Zdrowia i również ze strony środków europejskich, przesądza o pozycji waszego szpitala na wiele, wiele, wiele lat.
Szanowni Państwo, ja pamiętam kilka lat temu pytanie było nie czy szpital zamykać, tylko kiedy zamykać. Dzisiaj jesteśmy w diametralnie innych okolicznościach. Panie dyrektorze, szanowni Państwo, ordynatorzy, lekarze, pielęgniarki, wszystkie osoby zatrudnione w szpitalu, wiem, że ta inwestycja była przedmiotem waszej obawy. Czy ona dojdzie do skutku? Ja pamiętam kilka lat do tyłu, kiedy zaczęliśmy myśleć o zakupie tomografu i ja potem nie powiem komu. Mówię tak, skończymy tomograf, bierzemy się za szpital. No i taki przyjazny uśmiech był, taki no pobajczył. Proszę Państwa, dzisiaj myślę, że okazałem się dobrą wróżką. Bardzo się cieszę, bo ta wasza determinacja, ta wasza odwaga, ta wasza cierpliwość została zwieńczona sukcesem. I wiemy chyba dzisiaj wszyscy tutaj, jak się znajdujemy, że to było potrzebne.
Przychodzi mi w tym dniu, w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ta inwestycja, kolejna, trzecia już inwestycja na terenie miasta Bochni została zrealizowana i tak jak wszyscy podkreślali, zrealizowana w wyjątkowo szybkim tempie. Czyli nie tylko trasa północno-zachodnia, nie tylko hala widowiskowo-sportowa, ale również tak samo mamy rozbudowany szpital.
Chciałem bardzo podziękować za możliwość brania udziału w tym święcie, bo jest to święto. Święto dla położników, dla moich konfratrów, często adwersarzy, ale twórczych adwersarzy. Jest to święto, bo oddajemy świątynię. I nie wstydzę się tego tak nazwać, raz, że błogosławiona jest jej patronką, a po drugie, że jak sięgniemy wstecz do czasów greckich, do czasów rzymskich, to właśnie w świątyniach odbywała się troska i opieka nad rodzącymi i nad, <clears throat> nad osobami dotkniętymi chorobą ginekologiczną czy każdą inną. W tym budynku, w tej świątyni będą przychodzić niewątpliwie bochnianie, będą przychodzić Dzieci z ościennych okolic, bo konkurencję musi wytrzymać. Problem jest tylko jeden. On wytrzyma konkurencję, jeżeli zacni panowie na szczeblu ministerstwa zmienią trochę politykę prorodzinną. Zresztą patroni się zmieniają. Dzisiaj mieliśmy zmianę z Kopernika. Jeden zastępuje drugiego. Istnieje rotacja kadr. I całe szczęście, bo byśmy weszli, weszlibyśmy w stygmaty.